Dzień dobry kochani, dobry wieczór. Witam Was wszystkich na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na kartę dnia na poniedziałek dziewiętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mam nadzieję, że weekend minął Wam sympatycznie, trochę odpoczęliście od pracy, od obowiązków i zajęć dnia codziennego. No a jutro niestety już trzeba będzie wskoczyć w buty robocze i zacząć tydzień od nowa. Kochani, sprawdzamy, co wylosowałam tym razem dla nas wszystkich na poniedziałek dziewiętnastego lipca. Co my tu mamy? O, proszę bardzo, bardzo ładne karty. Mamy Muzę Inspiracji, czyli Króla Buław i kartę Perfekcyjnego Klucza. To karta rada, czy też jakiejś inspiracji dla Was na jutrzejszy dzień, ale to oczywiście przeczytam z książeczki. Mam co do tego pewne przemyślenia, ale to może na koniec. Kochani, Król Buław. Na pewno mm, energiczny dzień się zapowiada. Dzień, w którym będziemy dążyć i zmierzać do celu, do pewnych sukcesów, czy to w pracy, czy w tworzeniu związków, czy w tworzeniu nowych relacji. Będziemy się tutaj kierować pewnymi zasadami, regułami, jak to król, tak? On ma i to wyznacza pewne granice, więc możemy sobie, możemy sobie tutaj pewnie tworzyć jakieś zasady, prawa dotyczące jakiegoś współżycia społecznego, towarzyskiego, czy też w jakiejś tam, w jakichś tam relacjach. Kochani, mogą być takie sytuacje, w której będzie, w których będziemy mu-, musieli jakby działać bardzo aktywnie. Do czegoś będziemy musieli się jakby przyłożyć. Musieli, ale też będziemy robili to z chęcią, bo będziemy wiedzieli, że to może nam przynieść jakiś sukces. W każdym razie król Buław mówi o przedsiębiorczości, o odpowiedzialności, o, o tym, że jesteśmy energiczni, podchodzimy do życia z swoimi regułami, swoimi zasadami, swoją etyką, moralnością i sprawiedliwością. To są tutaj też zawarte w Królu Buław dojrzałe decyzje co do działania, do budowania czegoś, do jakiejś twórczości, czy do podejmowania, podejmowania jakichkolwiek decyzji. Na pewno, jeśli miałabym tutaj mówić o sytuacjach jakichkolwiek, to ta aktywność fizyczna też jutro może, możecie być nastawieni na jakąś aktywność fizyczną, jakąś pracę fizyczną, sport, wiecie, może gdzieś będziecie chcieli iść na siłownię, czy też na jakiś fitness. Takie sytuacje, takie sytuacje ewidentnie, ewidentnie tutaj mogą być. I co jeszcze chciałabym dodać, skoro ogień, to myślę, że i siły nam i tej energii nie powinno jutro zabraknąć.
Kochani, no to sprawdźmy też ten perfekcyjny klucz. Ja myślę, że tutaj ta karta chce nam powiedzieć, że my mamy klucz w ręku do osiągnięcia celu. Wystarczy tylko po prostu go użyć. Ale ja przeczytam oczywiście, co książeczka na ten temat mówi. To jest karta numer dwadzieścia dziewięć. Ok. Będę czytać, nie będę Wam tutaj zasłaniać tej karty. Szczęście, zachęta, uwolnienie uczuć. Ta karta przedstawia kobietę trzymającą w jednej ręce klucz, a w drugiej klatkę z sercem. Na ramieniu kobiety siedzi ptak, yy, zachęcając ją do wypróbowania różnych kluczy, które trzyma w dziobie. Yy. A jednak kobieta znalazła już idealnie dopasowany klucz. Potrafi otworzyć klatkę i otworzyć serce. Czasami życie to tylko poszukiwanie właściwego klucza. Jest tak wiele rzeczy, do których trudno nam się zbliżyć. Możemy mieć problem z dostępem do naszych własnych uczuć. Lecz dzięki przyjaciołom, rodzinie i ludziom, yy, którzy mogą, dzięki przyjaciołom, rodzinie i ludziom, yy, oni mogą nam pomóc w odnalezieniu zagubionych kluczy do naszego osobistego szczęścia. O tak, no to takie moje wolne, yy, moje wolne oczywiście tłumaczenie. Więc fajnie, bo y, możemy mieć jutro dużo szczęścia, słuchajcie, y, do czegoś się zachęcać wzajemnie i y, odblokować swoje, swoje serce, na kogoś otworzyć się może bardziej, nie? Bo tutaj może są wśród Was osoby, które, które no, na przykład szukają sobie partnera albo znalazły sobie partnera, ale nie potrafią otworzyć swojego serca na niego, nie? Mogą być takie historie, ale oczywiście pamiętajcie, że też dzięki przyjaciołom, rodzinie, ludziom bliskim, znajomym, możemy odnaleźć w sobie możliwość do otwarcia tego, otwarcia siebie na szczęście, na szczęście, na, na uczucia, na emocje pozytywne i na rzeczy, do których, w których do tej pory mieliśmy trudność, żeby się do nich jakby przybliżyć, zbliżyć. Czyli do tego celu być może będzie nam łatwiej jutro dojść. W każdym razie myślę, że ta karta chce nam powiedzieć, że mamy tutaj klucz do tego, żeby otworzyć i serce, i, yy, i siebie, tak? Swoje serce i siebie na yy, wszystko, co może nas przybliżyć do sukcesu. Tak sądzę. Kochani, to by było wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie. Życzę wszystkiego dobrego i udanego poniedziałku. Do zobaczenia. Pa, pa.